Te!
Tymczasem trudno było coś widzieć, bo trochę mgły wisiało w powietrzu. Dopiero około 10 rano zaczęła opadać. Niebo błękitne zaświeciło nad głowami, widnokrąg wyjaśnił się i zaraz też na zachodniej stronie murów poczęto wołać.
Jadą, jadą, jadą!
Pan starosta, a z nim pan Zagłoba i trzej przyboczni oficerowie starosty wstąpili żywo na anguł muru, z którego widok był daleki, i poczęli patrzeć się z perspektywy. Nieco mgły leżało jeszcze przy ziemi, ale wojska szwedzkie idące od Wielączy zdawały się brodzić do kolan w owym tumanie, jak gdyby wynurzały się z wód rozległych. Bliższe pułki bardzo już były wyraźne, także gołym okiem można było rozróżnić piechotę idącą głębokimi szeregami i zastępy rajtarskie. Dalsze natomiast przedstawiały się jakoby kłęby kurzawy ciemnej, toczącej się ku miastu. Zwolna przybywało coraz więcej pułków, armat, jazdy. Widok był piękny. Ze środka każdego czworoboku piechurów sterczał w górę niezmiernie regularny czworobok włóczni. Między nimi wiewały chorągwie różnych barw, a najwięcej błękitnych z białymi krzyżami i błękitnych ze złotymi lwami. Zbliżyli się jeszcze bardziej. Na murach było cicho, więc powiew wiatru niósł od nich skrzyp kół, chrzęst zbroi, tętent koni i przytłumiony gwar głosów ludzkich. Doszedłszy na dwa strzały ze śmigownicy, poczęli się rozciągać przed fortecą. Niektóre czworoboki piechoty rozsypały się w bezładne roje. Widocznie zabierali się do roztasowywania namiotów i dosypania szańczyków.
Ot i są!
Są psu braty!
Można by ich człeka po człeku palcem porachować.
Tacy starzy praktycy jak ja nie potrzebują rachować. Jeno okiem sięgnął. Jest ich 10 000 jazdy i 8 piechoty z artylerią.
Ja widzę, że nie miałem.
Jeślim się o jednego gemajna albo też o jednego konia omylił, gotówem całą swą fortunę oddać.
Zali tak można wymiarkować?
10 000 jazdy i 8 piechoty.
Mało!
Żebym tak zdrów był, w Bogu nadzieja, że w znacznie mniejszej liczbie powrócą.
Ja biorę tą połowę.
Niech tylko jedną wycieczkę poprowadzę.
Słyszysz, waszmość? Arie grają.
Rzeczywiście, trębacze z doboszami wystąpili przed pułki i zagrzmiała bojowa muzyka. Przy jej odgłosie nadchodziły bliżej dalsze pułki i otaczały z dala miasto. Na koniec od zbitych tłumów oderwało się kilkunastu jeźdźców. Pół drogi pozasadzali białe chusty na miecze i poczęli nimi powiewać.
Poselstwo!
O!
Widziałem, jak do Birżów złodzieje przyjechali z taką samą fantazją. Wiadomo, co z tego wynikło.
Zamość nie Birży, a ja nie wojewoda wileński.
Tymczasem tamci zbliżyli się do bramy.
Daj tu bliżej tego grajny.
Po krótkiej chwili przyskoczył do pana starosty oficer służbowy z oznajmieniem, iż pan Jan Sapieha pragnie w imieniu króla szwedzkiego widzieć się z nim i rozmówić. A pan starosta począł się zaraz w boki brać, z nogi na nogę przestępywać, a sapać, a wargi odymać, wreszcie odrzekł z okrutną fantazją.
Powiedz panu Sapiesze, że Zamojski ze zdrajcami nie gada.
Chce król szwedzki ze mną gadać, niech mi Szweda rodowitego przyśle, nie Polaka.
Owszem.
Bo Polacy, którzy Szwedom służą, niech do psów moich poselstwa odprawiają, gdyż porównie nimi gardzę.
Za łagodnyś waszeci.
Jak mi Bóg miły, toż to respons.
A niech ich tam w diabli wezmą, co? Będę z nimi ceremonię czynił, czy co?
Pozwól, wasza miłość, że samo ten respons odniosę.
16 metrów w dół wszedł jakimś cudem.
No tam dół, Polakowi.
Szuka go! Szuka! To się zdrajcami ściskasz!
No, pamiętaj.
Ty!
Zagłoba na dwa fronty.
No.
Czekaj na jego reakcję.
Chodźcie, zaraz tam w dole zostawimy.
Czekaj.
Wiesz to.
A do budy zdrajca. Mdłe to naród, bo ziemia tam okrutnie nieurodzajna i chleba nie mają, bo jeno szyszki sosnowe mielą, z tego mąkę robią i podpłomyki pieką. Inni nad morzem chodzą i co tylko fala wyrzuci, to żrą, jeszcze się ze sobą o te specjały biją.
Fuj!
O!
Fuj!
Hołota tam okrutna, dlatego nie masz narodu na cudze łapczywszego, bo nawet Tatarzy mięsa końskiego ad libitum mają, a oni czasem po roku mięsa nie widzą, głodując. Chyba że połów ryb zdarzy się im obfity. Niech tu trupem padnę, jeśli mało tego 100 razy widział inne ich obyczaje. Pamiętam i to, że na stole pruskim tak się spaśli, że do domu wracać nie chcieli.
Sapieha stanął przed królem blady, z zaciśniętymi wargami, a i król też był zmieszany, bo Zamość omylił jego nadzieję. Co najwięcej, mimo tego, co mu poprzednio mówiono, spodziewał się znaleźć gród takiej odpornej siły jak Kraków, Poznań i inne miasta, których tyle już zdobył. Tymczasem znalazł twierdzę potężną, przypominającą duńskie i niderlandzkie, o której bez dział ciężkiego kalibru nie mógł nawet pomyśleć.
Co tam?
Nic, pan starosta nie chce gadać z Polakami, którzy waszej królewskiej mości służą. Wysłał do mnie swego trefnisia, który mnie zelżył. Mnie i waszą królewską zelżył tak sromotnie, że i powtórzyć się nie da.
Wszystko mi jedno, z kim chce gadać, byle gadał. Ty precz! Tymczasem Forgla im poślę.
Jakoż pół godziny później Forgel z czysto szwedzką asystencją oznajmił się przy bramie. Most łańcuchowy opuścił się zwolna na fosę i generał wjechał do twierdzy wśród spokoju i powagi.
Tam leży.
Oczu nie wiązano ani jemu, ani nikomu ze świty.
Żeby jak ty.
Widocznie chciał owszem pan starosta, iżby wszystko widział i o wszystkim królowi mógł donieść.
Lutra nie poseł.
Przyjął go zaś z takim przepychem jak książął dzielny i istotnie w podziw wprawił. Panowie bowiem szwedzcy i 20. części tych bogactw nie mieli co Polacy, a pan starosta między polskimi był niemal najpotężniejszym. Przebiegły Szwed począł też od razu tak go traktować, jak gdyby go król Karol do równego sobie monarchy w poselstwie wysłał. Z góry nazwał go princeps i ciągle tak nazywał, chociaż pan sobie pan za pierwszym zaraz razem mu przerwał.
Nie princeps, eko jest Polonus sum, ale właśnie dlatego książętą.
Właśnie!
Wasza książęca mość, najjaśniejszy król szwedzki i pan, zgoła nie jako nieprzyjaciel tu przybył, ale wprost mówiąc w gościnę tu przyjechał i przeze mnie się zapowiada, mając niepłonną jak kuszę nadzieję, że wasza książęca mość dla osoby jego, wojsk jego, bramy swe otworzyć zechcesz.
Nie masz u nas tego zwyczaju, aby komu gościnności odmawiać, choćby też i nieproszony przyjechał. Znajdzie się zawsze u mnie miejsce przy stole, a nawet dla tak dostojnej osoby pierwsze. Powiedz wtedy wasza dostojność najjaśniejszemu królowi, że bardzo proszę. I tym szczerzej, że jako najjaśniejszy Karolus Gustavus jest panem Szwecji, tak ja w Zamościu.
O!
Ale że jako wasza dostojność widziałaś, służby mi nie brak, przeto nie potrzebuję szwedzka jasność swojej ze sobą brać. Inaczej pomyślałbym, że mam nie za chudo pachołka i godność chce mi okazać.
Dobrze.
Ha, co jest, ha!
A tak.
Największy byłby to dowód nieufności dla króla, gdybyś wasza książęca mość załogi jego do fortecy wpuścić nie raczył. Powiernikiem królewskim jestem. Wiem jego najtajniejsze myśli. A oprócz tego mam rozkaz oświadczyć waszej dostojności i słowie w imieniu króla zaręczyć, że on ni twierdzy zajmować na stałe nie chce, ni państwa zamojskiego. Ale gdy wojna w całym tym nieszczęsnym kraju rozgorzała na nowo, gdy bunt głowę podniósł, a Jan Kazimierz niepomny na klęski, które na Rzeczpospolitą spaść mogą, swojej tylko dochodząc fortuny, łącznie z granice powrócił i łącznie z pogani przeciw chrześcijańskim wojskom występuje. Postanowił niezwyciężony król mój i pan, choćby do dzikich stepów tatarskich i tureckich pościgać, w tym jedynie celu, aby panowanie, sprawiedliwość i szczęście, a wolność obywatelom tem prześwietnej Rzeczypospolitej przywrócić.
Diabeł się w ornat ubrał i ogonem na mszę dzwoni.
Kto sławę taką po przodkach dziedziczy, ten nie powinien omijać sposobności, aby ją powiększyć i nieśmiertelną uczynić. Zaiste, więcej dobrego sprawisz otworzeniem bram tej twierdzy, niż gdybyś całą prowincję do Rzeczypospolitej przyłączył. Król ufa, panie, że niepotrzebna mądrość twa na równi z sercem do tego cię skłoni. Dlatego rozkazywać nie musi. Chociaż może, ale prosić woli. Groźby odrzuca. Przyjaźń ofiaruje. Nie jako władca z podległym, lecz jako potężny z potężnym traktować pragnie.
To co jest, wielcem ja wdzięczny jego szwedzkiej jasności za tak górne mniemanie, jakie ma o moim dowcipie o afektach dla ojczyzny. Nic mi też milszego jak przyjaźń takowego potentata. Ale myślę, że jako samo moglibyśmy się miłować, gdyby jego szwedzka jasność sobie w Sztokholmie została, a ja w Zamościu. Co? Bo Sztokholm jego szwedzkiej jasności, a Zamość mój. Co się afektów dla Rzeczpospolitej tyczy i owszem. Jeno wedle mego konceptu nie wtedy będzie Rzeczpospolitej lepiej, kiedy Szwedzi będą do niej szli, ale wtedy, kiedy sobie z niej pójdą. Ot racja. Bardzo wierzę, iż Zamość mógłby jego szwedzkiej jasności do Wiktoryi nad Janem Kazimierzem dopomóc. Wszelako trzeba, żebyś i wasza dostojność wiedział, że ja nie jego szwedzkiej jasności, jeno Janowi Kazimierzowi przysięgałem, dlatego jemu Wiktoryi życzę, a Zamościa nie dam. Ot co?
O takiego!
To mi polityka!
A!
Forgel zmieszał się i milczał przez chwilę, po czym znowu argumentować począł. Więc nalegał, trochę groził, prosił, pochlebiał, jako patoka płynęła z ust jego łacina, aż krople potu perliły mu czoło. Lecz wszystko na próżno, bo po swych najlepszych argumentach, tak silnych, że mury poruszyć by mogły, słyszał zawsze jedną odpowiedź.
A ja i tak Zamościa nie dam. Ot co?
Audiencja przeciągnęła się nad miarę. Na koniec stała się dla Forgela kłopotliwą i trudną, bo wesołość poczyniała ogarniać obecnych. Coraz to częściej padało jakieś słowo, jakieś szyderstwo, to z ust Zagłoby, to z innych, po których przytłumione śmiechy odzywały się w sali. Spostrzegł wreszcie Forgel, że trzeba ostatecznych chwycić się sposobów, więc rozwinął pergamin z pieczęciami, który trzymał w ręku i powstawszy, rzekł uroczystym, dobitnym głosem.
Za otwarcie bram twierdzy jego królewska mość ofiaruje waszej książęcej mości województwo lubelskie w liczne władanie.
Zdumieli się, słysząc to wszyscy. Zdumiał się na chwilę i pan starosta.